Skóra i ćwieki na wieki, czyli reportaż Jarka Szubrychta o muzyce metalowej i o scenie metalowej w Polsce. To takie idealne kompendium wiedzy, z którego dowiecie się, jak rozwijał się metal w Polsce, kto był protoplastą tego gatunku, dlaczego metalowcy zaczęli ubierać się na czarno, skąd wzięły się ziny i dlaczego one były tak popularne swego czasu, jak wyglądał proces nielegalnej dystrybucji kaset, również o tym, jak wyglądała scena muzyczna właśnie metalowa, nie tylko w Polsce. Jacek Szubrycht jako dziennikarz, świetny reportażysta, ale przede wszystkim członek zespołu Lux Occulta, który również wpisał się w scenę metalową naszego kraju. Ta książka jest właśnie dla osób, które wiedzą nieco więcej na temat muzyki metalowej, ale też dla takich osób, które myślą, że metal to oczywiście zespół Metallica i koniec, a chciałyby jednak wyjść spoza tej bańki i dowiedzieć się zdecydowanie więcej o tym gatunku muzycznym. To jest coś, co z jednej strony pokazuje takie sentymentalne spojrzenie na to wszystko, bo Jacek Szubrycht był w tym, Jacek Szubrycht brał czynny udział w rozwijaniu się tej sceny, także naprawdę bardzo dużo tutaj ciekawostek jesteście w stanie odnaleźć. Macie wrażenie, czytając tę książkę, że siedzicie w takim lekko przydymionym barze, gdzieś w jakiejś piwnicy, siedzi naprzeciwko Was kumpel z kuflem piwa i opowiada Wam historię swojego życia właśnie w oparciu o muzykę metalową. A jeśli chcecie dowiedzieć się dużo więcej na temat muzyki w Polsce, to polecam również reportaż Dzika Rzeka Rafała Księżyka, który opowiada o polskiej muzyce i transformacji w latach 89-93, gdzie rodził się punk, rock, hip-hop, rap i cały przekrój muzyczny. Polecam oba te reportaże dla fanów muzyki i nie tylko muzyki takiej ciężkiej, ale ogólnie muzyki.